Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy wykonywać zabieg na płatek. Muszę troszkę przepłukać opryskiwacz, bo ostatnio robiłem w zbożach. Dziś wiadomo na rzepak i muszę troszkę przeczyścić go, przepłukać. Obciążnik na maksa do góry. No na maksa nie, żeby no świateł nie zasłaniał aż tak. <clears throat> Opryskiwacz. O, tam już wstępnie był wypłukany, ale teraz jeszcze tak do pewności. Ja tam wolę dwa razy wypłukać, niż później coś by miało się stać. <clears throat> Beczka wymyja wężem zwykłym i jadymy z nalewaniem oprysku. Jeszcze muszę sobie tutaj przygotować. Jeszcze muszę przygotować jakiś nowy wąż, bo ten już kurde się cały połamał i jest <clears throat> kaplica. Niestety. No ale tragedii nie ma. Domy se rady, jakiś inny może zastępczy mi się uda znaleźć. Dzisiejszy zabieg na płatek będziemy wykonywać Amistarem Propakiem, czyli Amistar Propak od Syngenty, Amistar 250 SC plus Pekari 300 EC. Ja tutaj mam na 12,5 hektara, ze względu na to, że pójdzie to samo na T2 pszenicy. Kurde, aż mi ciarki przeszły, tak to po tym kartonie przejechało. T2 w pszenicy. I tak, mamy po 5 litrów Amistaru, 5 litrów Pekari. Muszę teraz sobie podzielić, ile tego potrzebuję. Pojedziemy na 2,5 hektara, czyli kalkulator w dłoń. 5 podzielić na 12,5, 0,4, czyli litr potrzebuję. Razy 2,5, czyli litr, równy litr. Litr tego i litr tego. W Amistarze substancją czynną jest azoksystrobina. To jest substancja z grupy strobiluryn. Zawartość substancji czynnej protiokonazol, czyli to jest związek z grupy triazoli, 300 gramów w litrze. Jakiś wiatr się porywał, ale jeszcze mamy z godzina. Pojedziemy koło 20 dopiero, żeby te pszczółki mogły sobie spokojnie do ula zlecieć. To jest tutaj właśnie ważne przy wykonywaniu tego zabiegu, żeby jechać wieczorem. Niektórzy się nic do tego nie stosują, a to jest bardzo poważnym błędem. Można wytruć bardzo dużo pszczół. Leca po rękawice, odmierza sobie tutaj litr, wleja wszystko i później, no chyba już spotkamy się na polu. Nie będę pokazywał, jak to wlewam, bo szkoda czasu.
Godzina 8 wieczorem. Pszczoły tu jako tako już żadnej nie widzę. A ten rzepak już kończy kwitnąć. Widać już łuszczyny wytwarzają się. Dzisiaj jest ze mną też Marta, kamerzysta, w razie czego później tam nagra, jak włączymy seledy niebieskiej. No teraz jeszcze nie będzie efektu, bo jeszcze jest za jasno, ale już powoli się ćmi. Także jademy. Koło 10 skończymy. 9, 10. Dobra, nie widzę ścieżek, trochę minus, ale myślę, damy rady. Trzym kamerkę.
A tu nie leci.
No bo tam już pryskali. Tu nam został ten jeden pasek teraz. Ten wysoki ten rzepak, jakby był jeszcze wyższy, to już nie dźwigna wyżej belki. By był problem.
A są takie opryskiwacze, co wyżej sięgają?
No, zaś tu ta sarna jest.
Gdzie?
No tam, patrz, skoczyła.
Niech ucieka.
Niech do lasku uciekło tam, a nie tu chodzi. Dobra.
Składasz i jedziemy na kolejny?
Tak.
Szybko.
No szybko to idzie. No ale powiem ci, patrząc na tamten rzepak, to mój nie jest taki zły. Patrz, ile on tam mimo tego rzepaku.
No. I taki mały jakoś.
No. Mój jednak tu lepiej urosnął. A on tam na dole nimo nic.
No raczej.
No, ja tu jedynie mam takie kółko puste. No tu jest słaby. No, tu na tej glinie słabo rosną, ale co zrobisz? W przyszłym roku będzie mniej rzepaku, to może będzie lepszy. No dobra, to ani nie pryskamy tego. Jeszcze nie jest...
Królik, zając znaczy się.
No, jeszcze nie jest tak ekspertem w rzepaku. Później to będzie pszenica, to będzie lepsza. To będzie fajna pszeniczka.
A tu też pszczół nie ma.
Nie, bo to trudno.
No, tu nawet nie jest taki zły, ale no szału nie ma, szału nie ma. Nie jest tak zadowolony z tego rzepaku. Obejrzymy, jak tu sypnie, no byle się na koszty zwróci. Jest malutki, nie wyrósł tu za bardzo. Nie wiem, czemu to nie chciało rosnąć. Czy to winne pH? Teraz po sezonie pójdzie wapno węglanowe, kolejny roz. W sumie poszło już tu jakieś 6 ton przez 2 lata. Teraz w kolejnym roku 4 tony. Obejrzymy, jak to wyjdzie. Najgorsze te przejazdy są. Z pola na pole.
A tu też ci w ogóle nie urosło.
No.
O, sorry.
Tam wyżarło. W cieniu jeszcze to też. No ale jemu tak samo. Dobra. Nie ma co.
Tu to...
Składamy się i jademy dalej.
To wyłączyć?
No było.